A zadumywaliście się kiedyś nad tym, czy prawdziwa miłość może istnieć bez przeszkód i cierpienia? A co jeśli powiem wam, że zawsze źle rozumieliście prawdziwy sekret miłości? Że to nie czułość ani łagodność, lecz desperacja i bunt. Co jeśli prawdziwa miłość musi mieć smak goryczy, byśmy mogli poczuć jej pełnię, byśmy mogli docenić jej wartość? Wyobraźcie sobie ciemną, chłodną noc, kiedy światło księżyca ledwie przebija się przez gęste korony drzew. Jest cicho, tak cicho, że słyszycie własny oddech. W tej ciszy słychać tylko kroki, lekkie, ostrożne, lecz pełne determinacji. Młoda dziewczyna przemyka w cieniu. Jej serce bije szybko, ale nie ze strachu. To ekscytacja i oczekiwanie na coś więcej, na coś, za co mogłaby oddać wszystko. Po chwili widać także jego, chłopaka, który pokonuje kolejne przeszkody, aby dotrzeć do niej choćby na chwilę. Wiedzą, że ich miłość jest niebezpieczna, że każde spotkanie może być ostatnim. A mimo to idą ku sobie, przekraczając granice rozsądku, ryzykując wszystko, co mają. I właśnie tutaj tkwi sekret ich uczucia. Zakazana miłość, która od zawsze fascynuje ludzi, jest wyjątkowa nie dzięki swojej sile, lecz właśnie dzięki swojej niemożliwości. Coś, co jest łatwe i dostępne, szybko traci dla nas wartość. Natomiast to, co jest nieosiągalne, staje się naszym największym pragnieniem. Friedrich Nietzsche pisał, że w miłości zawsze jest trochę szaleństwa, ale w tym szaleństwie zawsze jest trochę rozumu. Czy nie oznacza to, że prawdziwa miłość musi być naznaczona szaleństwem, że potrzebujemy cierpienia i ryzyka, by zrozumieć, jak bardzo kochamy? Filozof Arthur Schopenhauer zauważył kiedyś, że miłość jest jak pułapka zastawiona przez naturę, abyśmy dali życie kolejnemu pokoleniu. Ale co jeśli miłość jest czymś więcej niż biologiczną potrzebą? Co jeśli to właśnie ból i konflikt pozwalają nam doświadczyć czegoś więcej niż tylko fizycznego przyciągania? Zastanówmy się, czy Romeo i Julia naprawdę kochali siebie nawzajem, czy może bardziej kochali ideę miłości absolutnej, tej, która gotowa jest do najwyższych poświęceń. Miłości, która mogła istnieć jedynie dlatego, że jej spełnienie było niemożliwe. W świecie, gdzie wszystko można mieć na wyciągnięcie ręki, gdzie dostępność stała się codziennością, czy potrafimy jeszcze docenić coś naprawdę cennego, jeśli nie jest okupione ryzykiem i cierpieniem? Historia Romea i Julii jest wieczna właśnie dlatego, że mówi o tym, czego pragniemy najbardziej. O uczuciu, które przetrwa nawet wtedy, gdy wszystko inne zawodzi. Przyjrzyjmy się zatem dokładniej, dlaczego zakazana miłość tak silnie nas fascynuje. Dlaczego wciąż pragniemy tego, czego nie możemy mieć? A kiedy już to zdobędziemy, często tracimy zainteresowanie. Czy to właśnie trudności i przeszkody nadają uczuciu sens i wartość? A może prawdziwa miłość to akt odwagi, gotowość na bunt przeciwko regułom, które narzuca nam społeczeństwo. Może to właśnie sprzeciw wobec całego świata czyni ją tak cenną i wyjątkową. Zastanówcie się nad tym przez chwilę. Czy bylibyście gotowi zaryzykować wszystko dla uczucia, które nie ma prawa istnieć? Czy wasze serce biłoby szybciej, gdybyście wiedzieli, że miłość waszego życia jest na wyciągnięcie ręki, lecz każda chwila bliskości może skończyć się katastrofą? Pozwólmy sobie wejść głębiej w tę fascynującą, choć bolesną tajemnicę miłości Romea i Julii. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Zrozummy, dlaczego właśnie niemożliwość jej spełnienia uczyniła ją nieśmiertelną. I żądajmy sobie pytanie, czy w dzisiejszym świecie pełnym wygód i natychmiastowej gratyfikacji taka miłość ma jeszcze rację bytu? Bo przecież prawdziwa miłość to nie tylko uczucie. To wybór, który podejmujemy wiedząc, że możemy za niego zapłacić najwyższą cenę. To bunt przeciw wszystkiemu, co próbowało nas zatrzymać. To desperacja, która każe nam iść dalej, mimo wszystko. Miłość, która nie ma prawa się spełnić, paradoksalnie staje się najpełniejszą formą uczucia. To jak ogień, który płonie na przekór wodzie, jak kwiat, który wyrasta ze skały. Właśnie dlatego tak bardzo nas fascynuje, bo nie jest oczywista, bo wymyka się logice i rozsądkowi. Romeo i Julia nie zakochali się w sobie przypadkiem. Ich uczucie zrodziło się w kontekście konfliktu, zakazu, nieustannego ryzyka. A my jako widzowie nie możemy oderwać od nich wzroku, bo widzimy w nich coś, czego często brakuje w naszym własnym życiu. Prawdę emocji, która nie zna kompromisów. Współczesna psychologia sugeruje, że im więcej przeszkód stoi na drodze do celu, tym silniejsze staje się pragnienie jego osiągnięcia. Efekt ten nazywa się teorią reaktancji. Im bardziej ktoś mówi nam, że czegoś nie wolno, tym bardziej chcemy to mieć. To samo dzieje się z uczuciem. Kiedy miłość jest zakazana, jej siła rośnie. Nie dlatego, że uczucie staje się głębsze, ale dlatego, że zyskuje wymiar walki, wyboru, poświęcenia. Jak zauważył Erich Fromm, miłość nie jest tylko uczuciem, to działanie, decyzja, zobowiązanie do codziennego stawiania czoła trudnościom. W tym kontekście historia Romea i Julii staje się nie tylko opowieścią o namiętności, ale też odwadze. O ludziach, którzy wybrali drogę wbrew wszystkiemu. Viktor Frankl, psychiatra, który przeżył obozy koncentracyjne, pisał, że człowiek jest istotą, która potrafi zdecydować, kim będzie, niezależnie od okoliczności.
Romeo i Julia postanowili być wierni sobie, nawet jeśli świat mówił im, że to niemożliwe. Ich miłość była protestem przeciwko logice rodu, regułom społecznym, ustalonym rolom. Była wyrazem autonomii i wolności. Zastanówmy się, co się dzieje z uczuciem, które nie musi walczyć. Kiedy wszystko jest łatwe i dostępne, czy potrafimy jeszcze docenić wartość bliskości? Współczesne badania pokazują, że związki budowane w warunkach stabilnych, bez wyzwań, często ulegają znużeniu. Brakuje im napięcia, emocjonalnej stawki, tego poczucia, że gramy o wszystko. Psycholog Zygmunt Bauman pisał o miłości w płynnych czasach, o związkach opartych na wygodzie, ale pozbawionych głębi. Tymczasem miłość Romea i Julii była głęboka właśnie dlatego, że każde ich spotkanie było jak skok nad przepaścią. Może właśnie dlatego ta historia przetrwała wieki. Nie dlatego, że była piękna, ale dlatego, że była bolesna. Bo pokazuje, że człowiek zdolny jest do największych rzeczy, kiedy kocha. Że prawdziwa miłość to niewygodne wieczory przy winie, ale gotowość, by zaryzykować wszystko, nawet siebie. W tym sensie ich historia staje się dla nas zwierciadłem, pytaniem, które musimy sobie zadać, czy potrafimy jeszcze kochać z taką siłą. To, co najgłębsze w człowieku, często rodzi się na granicy bólu. Miłość, która przetrwała mimo wszystkiego, nie dlatego, że była silna, ale dlatego, że była niemożliwa, staje się czymś więcej niż uczuciem. Staje się symbolem, nieprzemijającym świadectwem, że serce człowieka potrafi bić głośniej niż rozum, że czasem warto wybrać cierpienie, jeśli prowadzi do czegoś prawdziwego. A może to właśnie niemożliwość jest najczystszą formą miłości. Dlaczego romantyzujemy tragedię? Dlaczego społeczeństwo przez wieki czyniło z bólu i śmierci miłosnej coś wzniosłego, niemal świętego? Czy to możliwe, że właśnie przez zakaz i cierpienie historia Romea i Julii porusza serca kolejnych pokoleń bardziej niż jakakolwiek inna opowieść? Wyobraźmy sobie, że nie było konfliktu, że rodziny się zgadzały, że mogli być razem. Czy wtedy ktokolwiek pamiętałby ich historię? Czy ich miłość przetrwałaby w ludzkiej wyobraźni przez ponad czterysta lat? Prawdopodobnie nie, bo to właśnie dramat uczynił ich wiecznymi. To tragedia nadała im wymiar symboliczny. Społeczna świadomość działa według prostych praw. Zapamiętujemy to, co boli, to, co nas zaskakuje, to, co łamie schemat. Kultura przez wieki utrwalała mit miłości niemożliwej. Trystian i Izolda, Heloiza i Abelard, Anna Karenina, nawet Jack i Rose z Titanica. Każda z tych par dzieli los Romea i Julii. Ich uczucia są piękne, bo są tragiczne. Społeczeństwo karmi się emocjami, które wywołują skrajne reakcje.
Potrzebuje opowieści, które tną głębiej niż zwykłe zakochanie. Jak pisał Albert Camus, człowiek jest jedynym stworzeniem, które odmawia bycia tym, czym jest, a więc nie zadowala się zwykłym uczuciem, szuka czegoś więcej, czegoś, co go poruszy, złamie, przemieni. Media i kultura popularna tylko wzmacniają ten schemat. Filmy, seriale, piosenki nieustannie powtarzają wzór miłości zakazanej i dramatycznej. Badania przeprowadzone przez Amerykański Instytut Psychologii w dwa tysiące trzynastym roku wykazały, że widzowie dużo częściej zapamiętują historie miłosne, które kończą się tragicznie, niż te z happy endem. Cierpienie pozostawia ślad głębszy niż spełnienie, bo spełnienie nas usypia, a tragedia budzi. Ale co to mówi o nas jako społeczeństwie? Czy naprawdę potrzebujemy bólu, by zrozumieć, czym jest miłość? Czy kultura nie nauczyła nas, że prawdziwe uczucie musi boleć, że bez cierpienia nie ma autentyczności? Jak pisała Susan Sontag, cierpienie nadaje sens tam, gdzie nie ma słów. Może dlatego tak wielu z nas utożsamia prawdziwą miłość z czymś, co musi kosztować, co trzeba wywalczyć, co często zostawia blizny. Z punktu widzenia socjologii miłość zakazana staje się aktem buntu. To nie tylko uczucie między dwiema osobami, ale sprzeciw wobec struktur, rodziny, religii, tradycji, norm społecznych. Romeo i Julia nie tylko kochają, oni odrzucają świat, który mówi im, że nie mogą. To dlatego ich historia rezonuje z młodymi ludźmi niezależnie od epoki. Bo każdy z nas w pewnym momencie życia czuł, że świat nie rozumie naszych wyborów, naszych uczuć, naszej wolności. Ten społeczny kontekst sprawia, że opowieść o miłości staje się narzędziem, nie tylko do wzruszenia, ale też do refleksji. O tym, jak żyjemy, co cenimy, czego się boimy. Współczesna kultura coraz częściej pokazuje miłość nie jako bezpieczne schronienie, ale jako pole bitwy. Miłość jako rewolucja. Miłość jako akt oporu. A może w tym tkwi największy paradoks, że najbardziej wzruszają nas historie, które nie mają prawa się zdarzyć, bo w głębi duszy pragniemy tego, co niemożliwe. I może dlatego wciąż wracamy do Romea i Julii, nie po to, by dowiedzieć się, czym jest miłość, ale po to, by poczuć, że jesteśmy w stanie kochać tak samo szalenie, tak samo odważnie i tak samo bezwarunkowo. Miłość Romea i Julii jest jak lustro. Odbija nasze najgłębsze lęki i pragnienia. Nie tylko dlatego, że była piękna, ale dlatego, że była niemożliwa. I właśnie ta niemożliwość sprawia, że nie możemy jej zapomnieć. Przez ponad czterysta lat ludzie wciąż zadają sobie te same pytania. Czy warto kochać mimo zakazów, mimo bólu, mimo świadomości, że to się źle skończy? W dzisiejszym świecie, gdzie wszystko staje się szybsze i powierzchowne, gdzie uczucia często zastępowane są reakcjami i lajkami, taka miłość jak ta szekspirowska wydaje się nierealna. Ale może właśnie dlatego jest nam tak potrzebna, bo przypomina, że prawdziwa bliskość nie bierze się z wygody, tylko z odwagi, z gotowości do ryzyka, z decyzji, by iść pod prąd. Współczesna psychologia mówi jasno, miłość wymaga wysiłku. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda pokazały, że pary, które przeszły razem przez trudne sytuacje, częściej tworzą trwałe i głębsze więzi. To, co łatwe, nie buduje. To, co wymaga walki, zostaje z nami na dłużej. I choć nikt z nas nie chce cierpieć, to właśnie cierpienie odsłania wartość prawdziwego uczucia. Romeo i Julia nie są tylko bohaterami dramatu. Oni są symbolem, archetypem tego, jak bardzo jesteśmy gotowi walczyć o to, co dla nas najważniejsze. Jak bardzo pragniemy uczucia, które nie zna kompromisów. Ich historia pokazuje, że nawet najkrótsza miłość może być wieczna, jeśli była prawdziwa. Możemy dziś patrzeć na tę opowieść z dystansu, analizować ją, cytować, rozkładać na czynniki. Ale gdzieś w głębi duszy każdy z nas tęskni za czymś podobnym. Za czymś, co wywróci nasze życie do góry nogami. Za czymś, co nas przeraża, ale i pociąga. Bo taka jest prawdziwa miłość, pełna sprzeczności. I właśnie dlatego tak ludzka. Nie chodzi o to, by idealizować cierpienie. Chodzi o to, by zrozumieć, że głębokie uczucie często wymaga ofiary. Że nie wszystko musi być wygodne, by było prawdziwe. I że czasem to, co boli, uczy nas więcej niż całe życie w komforcie. Romeo i Julia uczą nas odwagi. Pokazują, że nie warto rezygnować z siebie, nawet jeśli świat mówi, że to szaleństwo. Ich dramat to nie tylko przestroga. To także przypomnienie, że w każdym z nas drzemie siła do miłości, która przekracza granice, reguły, logikę. I może właśnie to jest największy sekret tej historii. Jeśli dotarłeś do tego momentu, dziękuję, że byłeś ze mną przez cały ten czas. Jeśli ten film dał ci do myślenia, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. A w komentarzu napisz, co ty myślisz o tej miłości. Czy według ciebie Romeo i Julia naprawdę kochali? Czy może kochali tylko swoją własną wyobraźnię o miłości? Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.